Nie chcę wam zbytnio pokazywać na ten moment, gdzie jest moja baza, ale powolutku kształtuje się to już tak. Tutaj już 4x4, myślę, że przytrzymam się przy tym formacie bazy. Nie wiem, czy będę w stanie sam budować 5x5. Jeszcze o tym pomyślę, zobaczymy, co z tego wyjdzie. O, to Zero był. <laughs> Jestem sobie w zawodzie na mapce. Powiem wam, że tutaj nic specjalnego, trochę ammo zgarnąłem, jeden granacik. Tak sobie lutuję, czekam zaraz na zrzut pluginowy. Siema Tomasz, pokaż ile itemków ukradłeś na tej militarce, co? No pokaż, Tomek. Dobra, mamy jakiegoś jednego świra po drugiej stronie Milki. Idziemy się nim zajmiemy. To chyba ten, co mi się tutaj gdzieś tak śmiesznie skampił. O, właśnie tam gdzieś jest. No, panie Tomaszu, po raz drugi się nie udało niestety. Jest mi naprawdę przykro, ale no... Dobra, Mati. Nie wiem, z czego strzelałeś, ale to fajna broń. No i to kałach jest. No i masno, mamy pierwszy kałach zdobyty na tej mapce, to mi się podoba. Siema, siemanko, świrusy, mały update'ik na tę chwilę. Moja baza prezentuje się w następujący sposób. Jednak zostaję na razie przy tym formacie 4x4, nie chcę za bardzo przesadzać z 5x5, może to być dla mnie ciut za dużo. Na S2 się trochę męczyłem z budową bazy, wolę teraz tą bazę dobrze zrobić w środku, bo u mnie większość stała pusta, to wszystko było łatwe do rajdu. No samemu tak dużo skrapu nie farmi się zbyt fajnie, no więc nie chcę przesadzać. Na razie żyję tylko w tej klitce 1 na 1, gdzie mam itemy. Tutaj mam swój piękny czołg, który niedługo tutaj będzie oczywiście przykryty ścianami, rufami i tak dalej. Jeżeli chodzi o mój stan itemowy, na ten moment szafy prezentują się tak. Tutaj mamy jedna, trochę amunicji się już nazbierało, deto, dodatki, szafa, jaka szafa, eksplozywy, a reszta to już raczej takie zbędne itemki, takie SEO losowe. Dobra, najpierw ten rig śmieszny i Mati. Popełnił samobójstwo, od razu. Dobra, teraz wyruszamy w lekką podróż. Powiem wam, jestem kawałek za zawodem, idę do Petersburga. Chciałbym znaleźć gasmaskę, żeby można było zlutować silo, bo na platformę jest dosyć daleko. No na silo jest o wiele lepszy loot niż na militarce, tak mi się zresztą wydaje. Fajnie byłoby tam wejść, ale no do tego potrzebna jest oczywiście gazmaska i jakiś filterek w zapas, bo chyba na jednym nie da rady. Tam obskoczyć tego, może da, nie wiem. No i jestem sobie na pierwszej stacji, tu niestety poza jakąś flarą, nikomu do niczego niepotrzebną, nie ma nic, także no niestety gazmaska nie odnaleziona, mógłbym się przejść do jakiegoś kolejnego miasta chyba. Co najwyżej, bo tu może być ciężko, ciężko, ciężko.
Dobra, jesteśmy na kolejnej straży, tym razem jesteśmy w Nowibirsku i powiem wam, że jest filtr. O! Masno Fest, mamy filtr, chociaż tyle. Straż, ale widzę, że jest lipa i żadnej gasmaski nie ma. O cholera, swoją drogą nie wiedziałem, że to jest druga straż. I to jest chyba taka największa. Czy tu może być gasmaska? Błagam, gdziekolwiek. Nawet w pralce. No powiem wam, że maski jak nie było, tak nie ma. Koleś podniósł rączki. Zobaczymy, kto to jest. Tymeczek. Ale tam już jest ktoś lepszy, kto ma nokto i schował się do bazy. Quatrix. Aha, tu jest jeszcze jeden. Dobra. Wziąłem sobie sandbagi i wskoczyłem chłopu na dach. Mogę kampić albo pod haczem, albo pod drzwiami. W sumie nie wiem, pod którym miejscem lepiej. Nie mają claim flagi, więc to jest ich bardzo, bardzo duży błąd. Dobra, Young Magierson. Powiem wam, że się zdenerwowałem. Nie wiem, czy jeszcze gdzieś są miejscówki strażackie. Byłem w Petersburgu, Nowibirsku, dwie w Moskwie. Nie ma nigdzie. Lipa. Wracam do bazy i może pójdę później w tripa jeszcze raz. Udało mi się uzyskać gasmaskę z pomocą dobrego widza Karol12345. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Ja się naszukałem i znaleźć nie mogłem. Jemu się udało i znalazł. Dzięki wielkie. Jak widzicie, z bazą idzie coraz lepiej. Mamy już 4x4 całe ościanowane. Teraz tylko roof na to piętro. Okej, byki, oto jesteśmy przed nami Silo 2-2. Wbijamy tutaj na kozaku, mamy gasmaskę, mamy filtra. Nie zapomniałem, mam nadzieję, nie zapomniałem. Sprawdzamy, nie ma dropu. Dobra, homuję. I zostaje mi tutaj wrócić niedługo, tak naprawdę wyciągnąłem tylko auga i trochę ammo, no także takie profit z dupy tak naprawdę, ale... Dobra, Silo 2-2, podejście numer 2, używamy filterek, cyk, maska 100%, mamy tylko jeden filtr, także szybka akcja, szybkie wejście, szybki looting, shooting. Podsumowując wyjście, wpadł granacik, bipod, celownik do snajperki, ranger drum, trochę ammo, magazynek, bulldog magazine, flashbang, no i nykorew. Mogłyby być to lepsze itemy, ale w sumie dlaczego nie? Nykorew też nawet spoko, także może się na pewno do czegoś przyda. Ostatnio polubiłem tą broń. Jak tu dwóch chłopa.
Gdzie? Nie masz drugiego? Widzę go.
Jest tam, ja akurat mam zombie na sobie. W sumie to mogę to zrobić tutaj. O kurwa, nie wysadziło jedno, naprawdę. O, jest chłop.
O Boże, nic będą gówno mieli jedno wielkie. No, gaz maski, zajebiście.
Gaz maski dwie.
Dobra, Worf. <laughs> O, Night Rider jeszcze stąd poleciał. Pickaxa mają, blowtorch, scope. No zostały im dwie szafy, locker, ale to już takie jest gówno warte.
Dobra. Homować?
Możesz homować, no. Szybki, uno, super szybko rajdy. O, tu Night Rider jeszcze z dramem był, zajebiście. To jak na pierwszy dzień to takie nawet masne itemy, bo to przydatne jest. Także nie jest źle. Cześć, siemanko, witam was bardzo serdecznie. Drugiego dnia tego pięknego wipe'u. Mamy godzinę 10:24, sobota. Wszedłem sobie na unturned, miałem trochę wcześniej zacząć, ale różne inne rzeczy mnie powstrzymały i wcale nie chodzi tu o spanie. Tak wygląda moja baza po pierwszym dniu grania. Mamy zabudowane, to jest 4x4, zostałem przy tym. Jedno pięterko jak na razie tylko. Czołg już jest oczywiście bezpieczny, nie musimy się o niego martwić. U góry tak naprawdę tyle, co tylko tutaj ściany na bok. Niektórzy już wiedzą, gdzie mam swoją bazę, ale mimo wszystko i tak na filmie nie chcę się za bardzo z tym chwalić i pokazywać. Muszę sobie dorobić więcej szaf tutaj w bazie, bo już niektóre itemy się nie zaczynają mieścić, ale oczywiście trzeba na to dozbierać skrapik. Wczoraj wieczorkiem już nic nie nagrywałem skończenia bazy, już byłem troszkę taki zmęczony, już mi się nie chciało nawet nic gadać do samemu do siebie, także sobie odpuściłem. Dzisiaj kolejny dzień przygód, kolejny dzień podbojów. Miło, miło bardzo z waszej strony, że 10 rano was jest tyle na serwerze. Fajnie, że tylu was tutaj wchodzi, fajnie, że jest z kim pograć. Ja was bardzo serdecznie zapraszam na ten piękny serwerek. Tutaj macie IP, IP macie również w opisie. Wchodźcie, grajcie i dobrze się bawcie. Rosja to jest duża mapa, starczy tutaj miejsca dla nas wszystkich. Plan na dzisiaj, kończymy drugie piętro tej bazy. Patrzcie, pociągiem jadą. Dobra, noga złamana, ale wylane. O, kilo, flatareczka, pickaxe. Ale maśniutko. Czy to jest pełny kałasznikow? Oczywiście, że tak, superancko. Dobra, powiem wam, że podziałałem trochę w bazie teraz. Porobiłem trochę rzeczy. Jak widzicie, stworzyłem sobie tutaj taki garaż. Oczywiście to jest taki garaż, że trzeba ściągać ściany, żeby z niego wyjechać oczywiście. Tutaj będzie miejsce na jeszcze jakąś APC czy coś. Się od boku będzie wjeżdżało. Teraz tylko trzeba misle zbierać do niego i mam nadzieję, że na tym wipe'ie uda się zrobić jakiś rajd czołgiem. Dobra, jakiś pronto wariacik, mordziutto. Lutuję Milkę, ja mam tylko snajperską. Nie jest to najlepsze wyposażenie na tym świecie. Jest w którymś z tych baraków. Jednak nie. Dobra, chyba tam siedzi dalej. On to już schomował. Oczywiście, no tak.
Okej. Było co najmniej dziwne. To jest piękne, zabijasz sobie typa, on tu ci przynosi rufy, rzeczy na skrap. Boże, jacy oni są dzisiaj hojni. Nie miałem włączonego nagrywania, bo mi tak trochę z zaskoczenia wyskoczył, wam powiem. O, tu drzwi zdjęli, czyli w dół trzeba walić.
Witamy. Kify. Ho, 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 hu.
Uuu, ale łóżek i skrzynki.
Ty, ja tutaj dwa explo wyhaczyłem.
Granat jeden. Dwa granaty. Trochę szaf jest, ciekawe co tam będzie.
Dobra, opening robimy.
Opening szaf. O poranku. O, explo granaty. Ale masno. Ohoho. To prawda akurat.
O, eksplozywki.
O, no kto tak, dziękuję, kocham. Ty, tak jak na taki start nawet mają jakieś itemy.
Dobra, jedziemy. O, kolejne eksplozywki.
Kolejne granaty, kolejne explo. Powiem, że jestem podziwu pełen dla nich w sumie. No i ziup, jesteśmy po pierwszym rajdzie, co my tutaj mamy ciekawego? Tam panowie zdobyli Mosiu z krzykiem sporo explo i granatów. Także fajnie się troszeczkę zwróciło. Ale to ja sobie tutaj przygarnąłem tylko parę broni, jakieś nokto, bo się przyda parasoleczka zawsze na plus. Także fajno, fajno, jak na taki rajdzik drugiego dnia, gdzie te ziomki tam jakoś chyba super długo nie grają, no to fajnie, fajne itemki nawet wpadły, jestem zadowolony.